Kocia ekonomia. Czym jest pranie brudnych pieniędzy? W kocim świecie niektóre koty zajmują się podejrzanymi interesami. Kocimiętka, którą zarabiają koty przestępcy, jest brudna i nielegalna. Ale jak sprawić, by znowu była świeża i pachnąca? Trzeba ją wyprać. Tylko co to znaczy? Wyobraź sobie kota przestępcę, który zarobił fortunę na handlu nielegalnym tuńczykiem, sprowadzanym z zagranicy i sprzedawanym bez akcyzy. Taką kocimiętkę nazywamy brudną, ponieważ pochodzi ona z przestępstwa. Jeżeli kot przestępca będzie chciał wpłacić ją do banku albo kupić za nią na przykład dom, to rząd się go spyta, skąd wziął tyle kocimiętki, skoro nie ma pracy. Kot przestępca postanawia zatem otworzyć salon kociej piękności. Żeby wszystko wyglądało legalnie, bierze pożyczkę z banku, zatrudnia koty, umawia wizyty. Koci klienci płacą mu za usługi. Ale kot przestępca nie zadowala się przecież tylko takimi zarobkami. Gdy nikt nie patrzy, nabija na kasie dodatkowe usługi. Kot przestępca płaci podatki, spłaca kredyt, gromadzi kocimiętkę na koncie w banku. Koci rząd myśli, że biznes przynosi mu olbrzymie zyski, mimo że tak naprawdę ma on ledwie kilku kotów klientów dziennie. Nie jest w stanie odróżnić przecież czystej kocimiętki zarobionej legalnie od tej brudnej, pochodzącej z przestępstwa. Kot przestępca może użyć teraz takiej kocimiętki, żeby legalnie kupić sobie dom i jacht. A skąd w ogóle nazwa pranie pieniędzy? Pierwszy raz użyto jej w latach 20. XX wieku w kocich Stanach Zjednoczonych, kiedy to mafia a la Ciccone czerpała nielegalne zyski z przemytu alkoholu, a następnie była ona legalizowana w pralniach na monety. A jak to było w świecie ludzi? Tak samo jak w świecie kotów. Subskrybuj po więcej kociej ekonomii.